Cześć, witajcie na moim kanale. <clears throat> Dzisiaj wtorek i dzisiaj mamy tak: szczęśliwe linie dziewięćdziesiąt jeden, <clears throat> super linie jedenaście, Fortuna siedem, dwadzieścia dwa i krzyżówka X X L piętnaście. Nietypowo. W krzyżówce jak na razie jest w ostatniej jar, jedno słowo i to jest na tyle. W bonusie mamy sztorm na Morzu Bałtyckim, ale czy będzie, nie wiadomo. Dobra. <clears throat> Wkład dzisiejszy to dwadzieścia osiem złotych. Jadę cały czas na kasie od Ewy. Także ja tu nic nie tracę, jedynie mogę coś zyskać. No to nic, zaczynamy nie przedłużając. Nadrapałem już tutaj. Zbliżymy. I co mamy? Żeby się zmieściło. Yy, dzwoneczek. Widać, widać. Słoneczko wyszło właśnie przed chwilą, bo było pochmurno, nawet padało od rana. <clears throat> Korony nie ma. Tęcza. Tęcza, tęcza. Cały czas pada, to dosyć ciepło jest, więc myślę, że w sobotę lub w niedzielę na grzybki wyskoczymy. Chociaż raz w tym roku, bo przecież ludzie, żebyśmy jeszcze na grzybach nie byli, no to już jest szczyt szczytów. Grucha. Tu mamy dwie, ale to nic nie dają. I co dalej? Ananas. Coś, kurde, Mikołaja muszę nie pali w piecu i tak jest. Zdrapki wilgne. Klucz. No. I tak wychodzi. Oj, kolektor, będziesz, dostaniesz opieprz.
Tak nie może być. I ostatnia jab- jabłuszko, które nic nie daje oczywiście. Zdrapka przerąbana. A Q W. A Q. <clears throat> No. Dobra. I jedziemy dalej. Gwiazdeczka. Czy mamy gdzieś gwiazdę? Ja tu nie widzę. Słonik. Słoniki są. Nawet trzy. Ale to nic nie daje. Motylek by się przydał. I mamy słoneczko, które właśnie wyszło. No i to nic, na razie nic. Piłka. Piłka, piłka. Nie ma więcej. Dzwonek. Dzwonki są, ale nic nie dają. Kurczę, no. Jest motylek. Motyl. Ale kurczę, no wszystko brakuje. No myślałem, że ten motyl coś, ale nic jednak. Biedra. Nie widzę. Okularów też chyba nie ma. Popcorn. Popcorn. Popcorn jest, ale też nic nie wnosi. I ostatnie siedzonko. Chyba jest linia, już tam gdzieś mi migło. O, jest linia. O, jest druga linia. Rzutem na taśmę dwie linie. No coś nieprawdopodobnego. Rzutem na taśmę. No to dyszka będzie, co? Ojej. Coś pięć złotych i i pięć pewno. No. Jest dyszka. R R R R. Brygada R R. Jest dyszka. Chyba tak. Nie wiem. Parasola nie ma. Sakwy nie ma. Czapki nie ma. I monety też nie ma. Dobra, mamy dyszkę. Dwie linie, dziesięć złotych. No to jest coś. Coś jest. <clears throat> No to lecimy z Fortuną siedem. Szukamy tego portfela i siódemki, która mnoży razy dwa.
Siódemki jeszcze tu nie miałem, portfel miałem. I co? Piłka, podkowa, perła, gwiazda. Na razie nic. Rower, ananasy, słoneczko znowu. Jest portfel. Jest portfel, czyli jest wygrana. <clears throat> Super. Będzie następna dyszka. Plecak, korona i palma. A pod, pod portfelem dyszka. <clears throat> Tak jak myślałem. Czyli mamy dwie. Wkład dwadzieścia osiem. C, C, C. C, C. Dyszka jest. Dobrze, to mamy drugą dyszkę. Czyli mamy dwadzieścia. No i krzyżóweczka. Zobaczymy, czy krzyżówka się spisze, czy nie. L. Sztorm nie ma L. Mamy tutaj. I co? Zaraz będę się brał za obiad. <clears throat> Dzieci dzisiaj sobie zażyczyły hamburgery. Kupiłem mielone bułeczki. Jest pomidorek, ogóreczek, sałatka. Także będziemy robić hamburgery dzisiaj. Oj, chociaż sam nawet sobie zjem, bo apetycznie, bo <laughs> też lubię. A swoje to swoje. Literka G. Literka G. Czy mamy gdzieś G? Tu nie mamy. Coś mało tego. G. Gdynia. Gdynia i koniec. Dobra. Literka W. W. Tu nie widzę więcej. Tu się utworzyło Pilawa i Paw. Dwa słowa się utworzyły. No coś nieprawdopodobnego. Jeszcze E by mogłoby być. W, H, H i E bym potrzebował. A jest C. Mhm. Ale słoneczko teraz wyszło, no. Cis. Tu jest C. Dobra. Będziecie widzieć. C. C, C, C. Nie ma. Czy jest tutaj Kielce? Ale nic to nie daje.
F. No. F. Ulubiona zdrapeczka, jak ją potrzebne, to jej nie ma. F. A tak to jest. F. F. Dobra. H, H i E. A mamy M. Sztorm. M. Czyli tu jest mit. Pierwsze słowo. Tu jest mim. Drugie słowo. I jeszcze trzy zostały. M. Tu jest tylko jedno M. M. Tu się zapowiadało i się zapowiedziało. Ojej. O. Sztorm. O. Czy mamy O? No mamy, ale tu nic nie daje. O. O. Dobra. Ale ładnie świeci teraz. No, jak zacząłem drapać, to świeci. Rola. Drugie. No to to S chyba już nie będzie. Literka U. Hmm, hmm, hmm. U. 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 I nic nie chce być. U. Tutaj jest U. Jeszcze tu było, dobra. U. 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 No i jest. Albo będzie K. Mogłoby być K. Ale będzie co? Literka D. Hmm. No to chyba będzie kicha. No tak, będzie kiszka. Si, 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 si. Mhm. No niestety. Krzyżówka się nie spisała. pięć tysięcy w bonusie. Literka T. C. No niestety. Czyli podsumowując, Krzyżówka i szczęśliwe linie nie spisały się. Super linie dały dwie linie dziesięć złotych i Fortuna siedem dała zwrot dziesięć, czyli mamy dwadzieścia złotych na wydane dwadzieścia osiem, czyli osiem tyły. Czyli jeszcze nie jest tak źle. Jak, jak coś tam się wraca osiem <clears throat> tyły, to znaczy tyły, no, to jest mój plus. dwadzieścia to jest mój plus. Czyli jedziemy dalej od Ewy. Jutro się kupi za dwie dyszki i jedziemy dalej. Dobra, dziękuję wszystkim za komentarze, subskrypcje i lajki, chociaż suby lecą mi cały czas w dół. Nie mogę do, dotrwać do tych trzech tysięcy. Cały czas y, dwa dziewięćset i tak lata. Ale przeważnie tył, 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 potem znowu trochę przybywa, znowu tył, tył. I stoję w miejscu, można powiedzieć. No ale dobra, tym się nie przejmujmy. Wiadomo, do nikogo, nikogo nie trzeba zmuszać. Każdy ma, każdy wie, co ma robić, czy chce dać, czy nie. Ale zachęcam. <laughs> Dobra. Dziękuję, trzymajcie się i do jutra, czyli do następnego. Cześć!